A ja udowodniłam jemu, że właśnie tak będzie. Mamy połączenie, czy? Dobra, dobrze, to dobrze usłyszałam. To się kto do nas teraz dodzwonił?
Witaj, Edytko.
Witaj, skarbeczku.
To znowu Ania. Jejku, przepraszam cię, bo słyszałam, że dopiero co analizowałaś duszę.
No.
A ja znowu z tym samym. Edytko, chodzi o mojego serdecznego kolegę Michała, który nie ma możliwości się dodzwonić.
No. I ty jako anioł tutaj kabli naszych i połączeń.
On jest... Tak, ja wszystkich to prosi. <laughs> On jest urodzony 10.11.77 rok.
Mhm.
I chodzi też o chłopaka mojej córki, która nie miała odwagi podejść do słuchawki, chociaż ją ciągnęłam na siłę.
No dobra.
I on jest Piotrek, 18 czerwca 80 rok.
Piotrek. 1980.
Mhm.
A twój przyjaciel jak się nazywa?
Michał.
Michał.
Mhm.
Michał jest 10, 11, 7, 7 i Piotr 18, 6, 80.
Tak, tak.
Dobra, i robimy dwóch panów teraz.
Tak jest. I jeśli by można w przypadku Michała tak troszkę bardziej szczegółowo, bo on jest zupełnie ezoterycznie nic nie wie.
Aha, nie kuma w ogóle.
Nie, nic mu to nie powie po prostu.
Dobrze. Aha, dobrze. A on jest przy tobie, będzie słuchał, czy nie?
Nie, nie, ja sobie nagrywam wszystko.
Dobrze, dobra, to wszystko Michałowi zaraz wytłumaczę.
Pełna dokumentacja.
Pełną dokumentację. Świetnie, Ania, to już się zabieram. Mnie tam nie przeszkadza, wiesz, robienie analiz. Jak można robić, to się robi.
No tak, tylko tak jedną za drugą.
Pewnie. Ja mówię, wiesz, jak jakieś dziewczyny muszą się tutaj wyszkolić, żeby robiły też, to będzie mi łatwiej. Michał wygląda, że jest duszą dojrzałą. Zaraz zobaczymy. Dusza dojrzała na między szóstym a siódmym etapem.
Mhm.
Dojrzała, szósty, siódmy etap. Role. Pierwsza rola wychodzi mu kapłana, druga rola króla. No. Kapłan, król, cel. I zaraz będziemy wszystko tłumaczyć. Cel. Cel ma dominację w plusie. Dominacja w plusie. Tryb. Tryb, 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 tryb. Wytrwałość w minusie. Nie wiem czemu, ale trwałość w minusie.
Mhm.
Czyli coś tutaj, jakąś w minusie łuskę po prostu będzie przerabiał, albo już przerabia. Postawa. Postawę ma realisty. Główna cecha negatywna. Niecierpliwość, czyli realista, realista, niecierpliwość i ześrodkowany jest gdzie?
O, ciekawe, wyższe centrum ruchu. Może on nie jest ezoteryczny. Wyższe centrum ruchu. Patrzę, odpadł mi łańcuszek od wahadła. Pięknie.
Ojej.
Poczekaj. Zaraz spróbuję zawiesić go, ale będę tłumaczyła w takim razie, co... W razie czego to czym innym zrobię analizę dla Piotrka.
Piotr. Mhm.
Kolczykiem pewnie, jak to zazwyczaj bywa. Czyli tak, dojrzała szósty, siódmy etap, czyli tu już na pewno możemy wiedzieć, że on skompletował bardzo dużo emocji w swoim życiu. Jest między etapem spłacania długów karmicznych, tak jak pamiętasz, czyli końcówka spłacania długów karmicznych i początek tak naprawdę tworzenia takiej czystki karmicznej.
Mhm.
Czyli on w tym etapie nie powinien już zawiązywać twardych, takich negatywnych karm, relacji z ludźmi emocjonalnych, tylko powinien się wyzbywać wszystkiego, co go gdzieś tam dręczy. Bo ten siódmy etap jakby daje nam możliwości najzwyczajniej transformacji i wyzwolenia. Jako kapłan, połączenie kapłana i króla, ta jedna rola, tak jak pamiętasz, kapłan to jest taka spokojna i dosyć, no bym powiedziała, która może też pokazywać postawę stoika. Natomiast król ewidentny idealista i ewidentny, wiesz, kreator, twórczość, więc tu myślę, że jego też charakter może być taki, że do pewnych rzeczy może podchodzić spokojem, z takim, wiesz, intelektualnym podejściem, a król, puch, tylko wystarczy mu klasnąć w ręce i król zaraz wszędzie tam będzie, żeby było jak, wiesz, na zawołanie. Król też, myślę, że dla mężczyzn król daje zupełnie inną postawę dla kobiet, bo tutaj mimo wszystko może pokazywać się ta taka władza też absolutna i narzucanie swoich poglądów, że ja wiem lepiej, jak to powinno wszystko działać. Z celów wybrał sobie dominację, ale to jakby w plusie, czyli nie powinien jako też król wykorzystywać tej swojej postawy, tego swojego celu jakby w minusowej łusce. Zastanawiam się ta wytrwałość w minusie, bo wytrwałość w minusie
No też mnie zastanawia.
powoduje też, znaczy ja powiem Ci, jak to wygląda w rzeczywistości, bo książka tak dla mnie za mało to tłumaczyła.
Mhm.
Czyli mamy pewne postanowienia i mimo wszystko rezygnujemy z nich dla innych celów, takich, wiesz, czyli nie wiem, marzymy od 5 lat powiedzmy o zmianie samochodu, ale w naszym życiu pojawiają się inne problemy, na które musimy jakby przekazać te pieniądze i to się właśnie wtedy jakby jesteśmy przymuszeni, że nie dążymy do swojego jakby
Mhm. Do tego, o czym bardziej marzymy.
tak, tylko wpływamy w tą rzekę minusową.
Mhm. A czy to można jakoś splusować?
Oczywiście, oczywiście, że to można, bo jeżeli takich sytuacji mamy dużo i cały czas rezygnujemy z pewnych rzeczy jakby na konto innych ludzi, a w nas się rodzi po prostu poczucie wykorzystywania i jesteśmy, wiesz, zgorzkniali w tym momencie i czujemy się właśnie wykorzystywani, no to wiadomo, że od razu pojawiają się negatywne emocje, które są absolutnie, wiesz, po ciemnej stronie. Więc ta
Aż tak negatywnie go nie odbieram.
Co?
Mówię, że aż tak negatywnie go nie odbieram, więc może aż tak źle nie...
Nie, nie, ale wiesz, jak to się potem może, wiesz, wszystko potoczy.
Tak, jasne. Mhm.
W najgorszym wypadku to jest tak, że dzięki jakby wytrwałości w minusie możemy przejść albo w ostrożność jeszcze w minusie, albo w obserwację w minusie, więc stajemy się po prostu bardzo, ja nie wiem, czy przewidujący, wiesz, ale tacy właśnie ostrożni, aż wręcz powoduje, znaczy pojawia się w naszym życiu stagnacja, tak się boimy niektórych rzeczy, aż do przesady, że przestajemy płynąć właśnie w tej rzece, tylko trzymamy się tego brzegu, wolimy dalej, wiesz, nie puścić się łapkami.
No, ostrożność, to widzę. Tak, tak. Mhm. Tak do przesady. Tak. Czyli tu jest kwestia, że trzeba się przełamać, tak?
Tak, tak, że trzeba się przełamać mimo wszystko. Ale widzisz, on ma postawę realisty, więc myślę, że ta postawa realisty tutaj też mu będzie dużo jakby tłumaczyła z różnych takich sytuacji życiowych. Dobrze, że nie ma stoika, albo sceptyka, albo cynika, bo tu myślę, że to by bardziej mu zaburzyło.
Mhm.
Z głównych tych cech negatywnych ma męczeństwo. Męczeństwo w plusie, czyli jakby tu widać, że jest niecierpliwość.
Chyba niecierpliwość mówiłaś, wydaje mi się. Tak.
A, przepraszam, rzeczywiście, niecierpliwość, bo ja tak, patrz, tak namazałam, że wyglądało to jak niecierpliwość.
Sorry.
I teraz tak, ta niecierpliwość też może wielokrotnie, wiesz, gdzieś tam w środku, tak jak mówię, to dążenie do jakiejś rzeczy, a tutaj, wiesz, pewne łuski go będą właśnie te ostrożności blokowały i wiesz, mamy sprzężenie tak naprawdę dwóch energii, jeszcze w dodatku w jednym biednym człowieku. To, co mi się tutaj u niego podoba, powiedziałeś, że on jest mało, chciałam powiedzieć erotyczny, Boże, ezoteryczny. Wyższe centrum ruchu u niego wyszło, czyli zobacz, tak naprawdę Ja jestem pewna, że Michał ma ogromny potencjał energetyczny, ale ze względu też na swoje różne tutaj postawy, tak, łuski, jeszcze nie odkrył. Dla mnie, kiedy ktoś jest ześrodkowany w wyższym centrum ruchu, może być doskonałym bioenergoterapeutą, doskonałym masażystą, doskonałym radiestetą, czyli on na pewno w łapkach ma moc i może wiele rzeczy zrobić. No tylko kwestia jakby oszlifowania. Michał musi się troszeczkę, znaczy może, nie musi, może się oszlifować i odkryć w sobie ogromny, ogromny potencjał. Ja teraz spróbuję. <laughs> Mamo, nie mogę, popsuło mi się wahadło. Ratunku. Dosyć jeszcze, że jestem półślepa w tym świetle i naprawdę chyba nie... No dobrze, zrobimy inaczej. W takim razie, jeżeli nie chcesz przejść w tą stronę, to ja cię zawiążę i zrobię tą analizę. Nie ma tak. Szczęście, że sobie opiłowałam te ogromne paznokcie akrylowe, bo bym tego już na pewno, słuchajcie, nie zrobiła. Chwilkę, poczekaj jeszcze. Poczekaj, poczekaj. <laughs> Dobra, mamy dwa słupy, może mi się nie rozerwie i na pewno zrobię. Dobra, wahadełko działa. Czyli mamy teraz Piotra. Zobaczymy. Piotrek. Ojoj, Piotruś wygląda na duszę młodą, przynajmniej tak wskazuje wahadło. Dusza młoda na siódmym etapie, czyli prawdopodobnie jakoś będzie miał, może i w tym życiu będzie miał jakiś przełom na duszę dojrzałą, ale jakby jest skompletowaną duszą młodą, czyli, no widzisz, on chyba nie chce, żeby mu tą analizę robić, mi się to wahadło rozplątuje cały czas. Czyli można powiedzieć, że na pewno, tak jak wiemy, dusze młode za zadanie mają osiągnięcie jak największej wiedzy, jak największego posiadania wiedzy i tak naprawdę sukcesu. Czyli Piotrek w tym życiu tak naprawdę powinien postawić na naukę, na cały czas dokształcanie się i na błyszczenie, bo to jest cały czas, mimo tego, że jest siódmy etap, to są światła tak naprawdę Jupiterów, to jest to popatrzcie na mnie, tak, ja jednak to potrafię, to umiem. No i jeżeli będzie chwalone, to na pewno będzie zrealizowanym mężczyzną. Role, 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 role zobaczymy. Rolę ma asymilacyjną erudyty. Erudyta połączony z królem. Ciekawe połączenie. Czyli w sumie to jest tak, że kiedy jesteśmy w roli erudyty, to ten erudyta ma możliwość przechodzenia tak naprawdę w kolejne łuski, czyli rzemieślnika, mędrca, służącego, kapłana, wojownika i króla. Ale akurat Piotrek wybrał sobie, że najbliżej jego sercu prawdopodobnie jest ta łuska króla, czyli tego też perfekcjonisty, mistrza, idealisty. A erudyta daje mu prawdopodobnie, ja wiesz, bo to jest młody człowiek, zastanawiam się, co tu może u niego, nie wiem, potrzeba notowania różnych rzeczy, bo erudyta ma coś takiego, że tak, albo pisze wypracowania, albo ciągle coś notuje, albo sobie zapisuje każde ważne dni, albo, i to niekoniecznie jako 30-latek może to robić, bo to może się też ujawnić po 50 roku życia, że na przykład usiądzie i napisze biografię, albo wszystkie jakieś tam wydarzenia, kroniki rodzinne może prowadzić. To są właśnie jakby energie erudytów. Cel. Cel ma mocny, bo to jest wzrost, czyli wiadomo, że dużo rzeczy w jego życiu też może się dziać bez jego tak naprawdę zastanowienia i wręcz bym powiedziała pozwolenia, bo wzrost daje nam przyspieszone jakby prawo przyczyny i skutku. My nie musimy się wyjątkowo przygotować do różnych rzeczy, to się po prostu w naszym życiu dzieje. Chcemy lub nie chcemy tego, ale to się dzieje. Tryb. W trybie ma agresję. Agresja w plusie, ale no na szczęście, dobrze, że nie jest w minusie. Agresja w plusie daje niestety też wybuchy emocjonalne i takiego, że ojej, nie udało mi się, o rany tutaj, taki trochę furiata. Oby nie przeszedł w minus, bo wtedy naprawdę stanie się strasznym, strasznym człowiekiem. Postawa. Postawa przy tym wszystkim. On ma bardzo, bardzo ciekawą też tą analizę, bo postawę ma tak między cynikiem a nie wiem, tam 15-20% wchodzi mu realisty. Cynik ma takie zadanie w życiu trochę prześmiewcze, że do wielu rzeczy podchodzić tak, żeby pokazywać te najgorsze rzeczy ludziom i no, <laughs> mógłby być świetnym terapeutą na pewno przy tym wszystkim, świetnym komikiem. Z najgorszych sytuacji może po prostu zrobić śmieszną sytuację, gdzie wszyscy się będziemy z tego bawili po same pachy. Tak, cynik w minusie staje się okropnym, też okrutnym człowiekiem, bo nie zważa na uczucia innych ludzi, ich po prostu rani, pokazując ich najgorsze wady. Nie ma po prostu taktu. Tu w plusie jeszcze ten takt jest. On potrafi to tak ubrać prawdopodobnie w słowa, że ktoś się z tego uśmiechnie i jakby weźmie to wręcz jako motywację, żeby, nie wiem, tam zmienić swoją garderobę albo cokolwiek innego.
Natomiast tak samo, oby nie ześliznął się w minusową, bo wtedy będzie dosyć trudnym człowiekiem. Główna cecha negatywna, a w głównej łusce, takiej, którą dostał od rodziny, ma upór. Upór w plusie, też na szczęście, czyli można też powiedzieć, że z tą duszą jego młodą i z tymi poprzednimi łuskami, które tutaj nam wyszły, upór daje mu pewien mechanizm do osiągania pewnych zamierzonych tak naprawdę przez niego rzeczy. I ześrodkowany. Zobaczymy, gdzie jest. I to chyba też, jak przystało na duszę młodą, taką schodzącą już z tego wieku, jest ześrodkowany w dwóch punktach, czyli intelektualnie, ale z drugiej strony instynktownie, czyli tu może być tak, że pewne rzeczy się będą kłóciły w jego życiu, bo jednak instynkt jest zupełnie czymś innym niż intelekt i niby instynkt jest silniejszy, ale ludzie, którzy są intelektualnie nastawieni do życia, będą ten instynkt potrafili zagłuszyć i przyćmić i będą tam, prawda, prawo takie, szkiełko, oko, wykres taki i taki, będą próbowali to statystycznie jakby wszystko odbierać. Taka, mówię, nie jest dla mnie jakaś bardzo negatywna ta analiza. Ważne, że na pewno musi chłopak uważać, żeby w te minusowe łuski nam nie przeszedł, bo powiem wam tak, nawet jeżeli mamy łuskę plusową wybraną na życie, to wielokrotnie, kiedy wchodzimy w negatywne emocje, my również w naszej analizie ześlizgujemy się i doświadczamy minusa, na przykład wytrwałości, minusa męczeństwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak naprawdę dla nas no, chyba największą, najcięższą lekcją, żeby potem wyjść z tej minusowej wibracji i potrafić spojrzeć wielu osobom w oczy, że się popełniło mnóstwo błędów.